Dziś takie ambulansy stanęły w stu czterdziestu czterech polskich miastach. To już ósma edycja organizowanej przez sieci supermarketów Intermarché i Bricomarché oraz Polski Czerwony Krzyż kampanii prozdrowotnej Zbieramy krew dla Polski.
Zawsze powtarzam, że jeżeli każdy zdrowy człowiek oddałby raz w swoim życiu krew, myślę, że tej krwi byśmy mieli pod dostatkiem.
Żeby oddać krew, trzeba być pełnoletnim i ważyć więcej niż pięćdziesiąt kilogramów. Zanim usiądziemy w fotelu krwiodawcy, przechodzimy przez specjalne badania i wywiad w gabinecie lekarskim.
Jeżeli jest się osobą zdrową, ma się motywację do oddania, jak najbardziej.
Lucjan Saczuk ostatnio oddawał krew przed dwudziestu laty, kiedy był w wojsku. Dziś dał się skusić ponownie.
Siedzi się wygodnie, przyjemnie, miłe towarzystwo, ładne panie. Jest okej.
W ambulansie nie brakuje również doświadczonych krwiodawców. Bartosz Niciński zadaje kłam mitowi, że regularne oddawanie krwi sprawia, że organizm po jakimś czasie ma jej za dużo.
Bo organizm nie jest tak, że krwi się będzie miał za dużo, tylko chodzi o to, że taki nałóg może pomagania innym. Bo jeżeli krew się odda komuś innemu, można pomóc.
Średni czas oddania krwi to pięć siedem minut. Wysoki poziom satysfakcji utrzymuje się znacznie dłużej.